Warcraft 3, legenda strategii, fundament World of Warcraft i źródło tysięcy złamanych klawiatur przez zbyt szybkiego Blademastera. Ale nawet jeśli spędziłeś w tej grze setki godzin, to gwarantuję, nie wszystkie ciekawostki znasz. Dziś przygotowałem dla Was zbiór najciekawszych faktów, sekretów i smaczków z tej kultowej gry. Gotowi? To zaczynamy. Zaczynamy z grubej rury Stratholme. Jedna z najsłynniejszych misji w kampanii Warcraft 3, w której książę Arthas decyduje się spalić całe miasto i zabić jego mieszkańców, zanim zostaną przemienieni w nieumarłych przez plagę. Brzmi kontrowersyjnie, bo takie było i nadal jest. Mało kto wie, że ta misja była inspirowana prawdziwym dylematem moralnym z kina. Twórcy przyznali, że inspirowali się filmem Outbreak Epidemia z 1995 roku, gdzie rozważano zbombardowanie zarażonego miasta, by powstrzymać rozprzestrzenianie się wirusa. Blizzard zamienił bombę na młot i voilà, narodziny Mrocznego Rycerza. To właśnie ta misja jest uważana za punkt zwrotny w całej sadze Warcrafta. Moment, w którym bohater staje się złoczyńcą. I nie oszukujmy się, wszyscy czuliśmy lekki niepokój, klikając atakuj na pierwszym cywilu. Jedną z rzeczy, które wyróżniały Warcraft 3 na tle innych RTS-ów, była osobowość jednostek. Dosłownie, każda z nich miała swoje charakterystyczne teksty, które wypowiadała po kliknięciu, ale jeśli klikałeś w nią zbyt wiele razy, zaczynała z tobą rozmawiać i to nie zawsze grzecznie. Przykład: wieśniak ludzi na początku wesoło melduje "Job done", ale po kilku kliknięciach zaczyna burczeć "Why do you keep touching me? I am not that kind of pervert" albo "No, I don't want to join your guild". Tak, to był mały żart z World of Warcraft, zanim World of Warcraft w ogóle się ukazał. Orkowy grunt rzuca nie not that kind of orc z oburzeniem, a nocny elf mówi ze zblazowaniem I am awake, I am awake, jakbyś go budził na 8 rano do roboty. Niektóre teksty to były bezpośrednie nawiązania do popkultury, na przykład rycerz ludzi mówi None shall pass, jak czarny rycerz z Monty Pythona i Świętego Graala. Inne to czysty blizzardowski trolling, np. Demon Hunter mówiący "Is that all" z pogardą albo jednostki nieumarłych pytające "Why do I have to do this" depresyjnym tonem. To był prosty zabieg, ale sprawiał, że świat gry wydawał się żywy i dawał graczowi to cudowne uczucie: hej, chyba ktoś naprawdę miał frajdę tworząc tę grę. No i oczywiście pozwalał, by klikać nerwy jednostkom, kiedy twoje się kończyły. Blizzard to mistrz subtelnych nawiązań i żartów ukrytych w swoich grach. Warcraft 3 nie jest tu wyjątkiem, pełno w nich easter eggów odnoszących się do innych tytułów tego samego studia. Na przykład w kampanii Nocnych Elfów podczas jednej z misji Illidan rzuca tekst o tym, że gdyby miał zbroję Terranina, to by było prościej. To oczywiste nawiązanie do StarCrafta, gdzie Terrani są jedną z ras znaną z zaawansowanego technologicznie sprzętu. Inny smaczek to obecność ukrytych modeli i jednostek inspirowanych Diablo, na przykład niektóre potwory i efekty wizualne przypominają demony z tej serii. Blizzard naprawdę lubił łączyć swoje uniwersa, dając fanom przedsmak tego, co może się wydarzyć w przyszłości. A jeśli dobrze poszukasz, znajdziesz też w Warcraft 3 postać ze StarCrafta, jest nią Sarah Kerrigan, choć oczywiście nie jest grywalna, a jedynie pojawia się w edytorze lub jako żart w niektórych mapach fanowskich. To taki mały ukłon dla fanów całego blizzardowskiego uniwersum. Blizzard nie tylko bawił się światem Warcrafta, ale też dawał graczom poczucie, że wszystkie gry są ze sobą w pewien sposób połączone. To trochę jak wielkie blizzardowskie uniwersum, które rośnie razem z każdym kolejnym tytułem. Warcraft 3 to nie tylko epicka kampania i piękne bitwy, ale także miejsce narodzin całego gatunku gier MOBA. Tak, dobrze słyszysz, wszystko zaczęło się od edytora map, który Blizzard dołączył do gry. To właśnie dzięki temu narzędziu gracze mogli tworzyć własne mapy i modyfikacje i pewnego dnia ktoś wpadł na pomysł, by połączyć RTS z RPG. Tak powstała mapa Defense of the Ancients, czyli Dota 2. Dota szybko stała się hitem, zdobywając ogromną popularność dzięki unikalnemu połączeniu taktyki, bohaterów z unikalnymi umiejętnościami i zespołowej walki. Ta fanowska mapa była tak dobra, że zainspirowała stworzenie samodzielnych gier, tak jak League of Legends czy Dota 2. Co ciekawe, bez Warcraft 3 i jego edytora map prawdopodobnie nie mielibyśmy dzisiaj MOBA, jednego z najpopularniejszych gatunków gier na świecie. To pokazuje, jak ogromny wpływ miała ta gra na całą branżę, mimo że ten fenomen zaczął się całkowicie nieoficjalnie od fanowskiej pasji.
Pandaren Brewmasta, czyli Wielki Pijany Miś, to jedna z najbardziej kultowych postaci w uniwersum Warcrafta, ale czy wiedzieliście, że jego historia zaczęła się właśnie w Warcraft 3 jako ukryta jednostka? Zanim Pandarenowie zostali pełnoprawną rasą World of Warcraft, w dodatku Mists of Pandaria Brewmasta był dostępny tylko jako bohater neutralny lub ukryty w edytorze map Warcraft 3. Blizzard dorzucił go tam trochę na luzie, a fani szybko go pokochali. Co ciekawe, Brewmasta miał unikalne umiejętności, jak na przykład rzut beczką czy wirujący atak, które potem rozwinęło się w pełnoprawną zdolności w World of Warcraft. To trochę jak przedsmak tego, co miało nadejść. A sam Brewmasta to nie tylko postać z gry, to także symbol humoru Blizzarda, bo kto nie lubi pijącego misia walczącego z równowagą świata? Sylwana Windrunna to jedna z najbardziej ikonicznych postaci Warcrafta, przebiegła Banshee, której głos potrafi przeszyć słuchacza na wylot. Ale czy wiedzieliście, jak powstał ten charakterystyczny, przerażający ton jej głosu? Aktorka podkładająca głos Sylwany, Lani Minella, nie korzystała z cyfrowych filtrów ani efektów. Zamiast tego nagrywała swoje kwestie, wrzeszcząc i krzycząc bezpośrednio do metalowego kubka. To właśnie dzięki temu prostemu trikowi udało się uzyskać zimny, echa przerażający efekt Banshee, który na stałe zapisał się w pamięci fanów. Dzięki temu głos Sylwany brzmi tak autentycznie, złowrogo i potężnie, że podczas kampanii czuć prawdziwy chłód i grozę. Trochę jakby miała wyjść z ekranu i zaśpiewać do ucha. To pokazuje, że czasem w grach więcej daje pomysłowość niż najnowsze technologie. Blizzard postawił na klimatyczny dźwięk i wyszło genialnie. Wielu graczy myśli, że efekty pogodowe z Warcraft 3 to tylko ładne tło, które dodaje klimatu, ale Blizzard poszedł o krok dalej i pogoda miała realny wpływ na rozgrywkę. Na przykład w misjach, gdzie padał deszcz lub panowała mgła, zasięg widzenia jednostek był lekko ograniczony. To oznaczało, że twoje wojska mogły nie zauważyć wroga tak szybko jak zwykle. AI również dostosowywało swoje zachowania do warunków. Czasem bardziej ostrożnie podchodziło do ataku, a czasem wykorzystało mgłę do zaskoczenia.
To drobne, ale genialne rozwiązanie sprawiało, że każda misja miała swój unikalny klimat i wymagała od gracza większej uwagi i taktyki. Nie tylko walczyłeś z przeciwnikiem, ale i z naturą Azeroth. Blizzard udowodnił, że nawet detale jak pogarda mogą mieć znaczenie w grze strategicznej i to właśnie dlatego Warcraft 3 do dzisiaj pozostaje tak wielkim klasykiem. Warcraft 3 słynie nie tylko z kampanii i multiplayera, ale też z jednego z najlepszych edytorów map w historii RTS-ów i wiesz co? Ten edytor był tak potężny, że czasem wydawało się, że jest ważniejszy niż sama gra. Edytor pozwalał tworzyć własne światy, kampanie, a nawet całkowicie nowe gatunki gier. Dzięki niemu powstały takie hity jak Dota czy inne mody, które zmieniły oblicze gamingu. Co więcej, edytor miał własny system skryptów, który dawał twórcom niemal nieograniczone możliwości. Mogli programować wydarzenia, bohaterów, przedmioty i mechaniki, które nie istniały w podstawowej wersji Warcraft. Fani mogli dosłownie zrobić wszystko, od prostych map bitwy po epickie kampanie z nowymi historiami, a nawet gry RPG czy MOBA. To właśnie edytor uczynił Warcraft 3 legendą, bo dał graczom narzędzie do wyrażania swojej kreatywności. W Warcraft 3 kliknięcie na jednostkę to nie tylko wydawanie rozkazu, to też mała dawka humoru i charakteru. Każda jednostka ma swoje unikalne teksty, które wypowiada po kliknięciu, co sprawia, że świat gry wydaje się bardziej żywy. Na przykład wieśniacy ludzie mają standardowe job done, ale po wielokrotnym kliknięciu zaczynają narzekać. Why do you keep clicking me? Albo I am not your pet. To takie małe, wkurzające żarciki, które bawią i trochę rozładowują napięcie podczas walki. Orkowie rzucają teksty w stylu Knee smash albo Bring on, a nocne elfy mówią I am awake, I am awake, jakby były ciągle zmęczone, co jest zabawnym kontrastem do ich tajemniczej natury. To drobne detale, które pokazują, jak bardzo Blizzard dbał o imersję i zabawę nawet w najmniejszych aspektach.
Soundtrack Warcraft 3 to prawdziwa perełka, która do dziś potrafi wciągnąć w klimat Azeroth od pierwszych taktów. Każda rasa ma swój unikalny motyw muzyczny, idealnie dopasowany do charakteru i atmosfery świata. Ludzie mają epickie, heroiczne melodie z orkiestralnymi aranżacjami, które budzą ducha walki. Orkowie dostają ciężkie, rytmiczne i surowe kawałki, które doskonale oddają ich dziką naturę, a nocne elfy to jest prawdziwy chillout w lesie pełen eterycznych dźwięków i mistycznych chórów. Co ciekawe, muzyka była komponowana przez Jasona Hilla i Glena Staula, którzy stworzyli utwory idealnie pasujące do każdej misji i klimatu, podnosząc poziom imersji na zupełnie nowy poziom. Do dziś soundtrack Warcraft 3 jest chętnie słuchany przez fanów, a niektórzy traktują go jak muzykę relaksacyjną lub inspirację do tworzenia własnych dzieł. A teraz coś, co na pewno pamiętają wszyscy fani Warcrafta. Warcraft 3 Reforged, czyli remake, który miał być powrotem do klasyki, a stał się, no cóż, kontrowersją stulecia. Blizzard zapowiadał Reforged jako odświeżoną wersję nową grafiką, ulepszonym interfejsem i lepszym multiplayerem. Jednak po premierze okazało się, że wiele obietnic zostało niespełnionych, grafika była półśrodkowa, usunięto wiele elementów, a grę zalano błędami i problemami z serwerami. Fani poczuli się zawiedzeni, a Blizzard otrzymał ogromną falę krytyki. Do tego doszły spory prawne dotyczące praw do map i modów, które zaogniły sytuację. Reforged to świetny przykład, jak nie powinno się robić remake'ów i przypomnienie, że nawet największe studia mogą się potknąć. Ale mimo wszystko duch Warcraft 3 wciąż żyje w sercach fanów, oryginał pozostaje jednym z najlepszych RTS-ów w historii. I to jest wszystkie ciekawostki na dziś. Warcraft 3 to nie tylko gra, to żywa legenda, która do dziś inspiruje twórców i graczy. Jeśli chcesz więcej takich odcinków, zostaw łapkę, komentarz i oczywiście suba. A teraz ruszam. Arthas znowu coś kombinuje.